Przede wszystkim liczyliśmy na to, że stawi się tutaj więcej drużyn. W poprzednim roku bodajże 8 drużyn wzięło udział i no, poziom był taki zdecydowanie wyższy niż dzisiaj. My dzisiaj też przyjechaliśmy osłabieni, myśleliśmy, że będzie ciężko, no ale szczerze mówiąc jakoś nie było wielkich trudności.
Pierwszy mecz był ciężki
Pierwszy mecz był dosyć ciężki, no ale już później poszło z górki. No i co, można tylko żałować, że nie przyjechało więcej ekip i że nie mieliśmy szansy się sprawdzić z innymi zespołami. Ale cieszymy się oczywiście, że wygraliśmy. Warto było przyjechać te 100 km choćby po to, żeby podnieść puchar i zdobyć medale.
i mieć złoty medal jako zwycięzca. Tak. W zeszłym nawet roku było chyba turniej był rozgrywany na dwóch halach.
<laughs> Był twój Masbut, Kamil?
Był mój Masbut, z którym nie mogłem wtedy wystąpić. Masbut w tym roku nie chciał jechać. Mieliśmy przesyt gry w piłkę nożną <laughs> i trzeba było odpocząć. Ale cieszę się, że mogłem przyjechać z Kefasem, z którym też w Pasymiu wygraliśmy ligę. Dzięki temu mogliśmy tu się zjawić. Czeka nas wyzwanie w Wojewódzkim Pucharze Polski, który odbędzie się w marcu. I zobacz, tam już na pewno będzie wyższy poziom.
No już tam na pewno będzie wyższy poziom.
Zobaczymy, co tam się wydarzy. Zakwalifikować tam trzy ekipy z dzisiejszego turnieju.
Najmocniejsze trzy ekipy.
<laughs> Najmocniejsze trzy ekipy z całego turnieju, które były trzy.